Witamy Was serdecznie na Naio Nails Polskie. W tym filmiku Kirsty Mikin pokaże Wam, jak zbudować żelowy paznokieć. Paznokcie zostały już przygotowane, skórki i powierzchnia naturalnego paznokcia została przygotowana do aplikacji żelowej. Jeszcze tylko odtłuszczacz, czekamy, aż wyparuje, a potem primer. Jeżeli pracujecie na wszystkich paznokciach, z czasem jak dojdziecie do ostatniego, pierwszy powinien być już gotowy do aplikacji primera. Możecie użyć jednej warstwy bądź dwóch warstw primera. Wszystko zależy od tego, czy klientka ma tendencję do unoszenia produktu, czy ma tłustą nasadę paznokcia lub co robi na co dzień. Osoby, które są bardziej aktywne, mogą częściej narzekać na unoszenie produktu niż osoby, które na przykład pracują przy biurku. Aplikujemy formę jak zawsze. Naklejka na tył. Rolujemy między palcami, żeby otrzymać odpowiednią krzywą, która będzie lepiej pasowała do zakrzywienia naturalnego paznokcia. Sprawdzamy również, czy forma pasuje do linii uśmiechu. Kiedy dopasowujemy formę, musimy mieć pewność, że jest ona prosto, zanim zamkniemy ją na końcach. Widać z boku, że paznokieć będzie wychodził prosto ze ściany bocznej naturalnego paznokcia. Budujemy czubaty paznokieć do numeru dwa na formie. Będzie to delikatniejsza wersja sztyletu. Po dopasowaniu zamykamy formę na dole i z tyłu. Nawet jeżeli jest luźno z tyłu na formie, zaklejamy to. Dzięki temu forma jest przymocowana porządnie. Na początek używamy Base Gel. Jest to cienki żel, więc i lepkość też będzie mniejsza. Nanosimy cienką warstwę na paznokieć i staramy się nie zalewać skórek. Powoli dochodzimy pędzelkiem wszędzie. Kirsty lubi nazywać tą warstwę warstwą zamykającą, bo jest to dokładnie to, co ona robi. Zamyka płytkę paznokcia. Następnie pod lampę L E D na trzydzieści sekund. Namoczymy teraz wacik niewielką ilością Gel Residue Wipe Off Solution. Używamy go, żeby oczyszczać pędzelek.
Następnie użyjemy żelu rzeźbiącego, którego grubość i lepkość jest większa. Unosimy kroplę, czekamy aż się wyrówna i zaczynamy od linii uśmiechu. Produkt całkiem schodzi z pędzelka. A potem przeciągamy żel na boki i do tyłu tak, żeby nachodził na naturalny paznokieć. Przy żelu mamy zupełnie inną technikę używania pędzelka niż przy akrylu. Żel musimy delikatnie przeciągać i łaskotać produkt, przy akrylu jest przyciskanie i przeciąganie. Kiedy zostawiamy żel w ten sposób, widać z boku, że nigdzie sam nie opada. Wyrównuje się sam delikatnie, ale nie za dużo. Nie ucieka nigdzie, zostaje tam, gdzie go nanieśliśmy, co jest bardzo fajne. Pamiętajcie, że im cieplej jest w pomieszczeniu, tym większe prawdopodobieństwo, że żel będzie bardziej płynny. Następnie przeciągamy żel poza naturalny paznokieć, żeby wyrównać jego powierzchnię i upewnić się, że produkt ciągnie się od skórek do samego czubka. Sprawdzamy, czy tworzy się odpowiedni apex. Sprawdzamy również całość. Ten żel musi być utwardzony pod lampą U V przez dwie minuty. Używamy zaciskarki, kiedy paznokieć jest jeszcze ciepły od lampy. Podczas gdy żel stygnie, zaczyna nam też utrzymywać zacisk. Zostawiamy narzędzie na trzydzieści sekund. Oczywiście, gdybyście robili pełen zestaw paznokci, przenosilibyście narzędzie co kolejny gotowy paznokieć. Teraz unosimy kolejną kroplę i powtarzamy dokładnie to, co zrobiliśmy przed chwilą. My teraz budujemy zwykły, bezbarwny, żelowy paznokieć, który będzie gotowy na aplikację hybrydy czy czegokolwiek tylko chcecie. Przechodzimy przez całą procedurę, żebyście wszystko widzieli sami. Ściągamy teraz żel z pędzelka i podczas gdy produkt schodzi z pędzelka, przeciągamy go od razu do czubka i zaczynamy przeciągać produkt na boki, żeby połączyć wszystko ze sobą. Delikatnie zamiatamy w dół. Upewniamy się, czy wierzchołek jest w odpowiednim miejscu, sprawdzamy, czy grubość paznokcia jest zadowalająca, upewniamy się, czy ściany boczne są równo i oczywiście nie zapomnijcie spojrzeć w dół paznokcia, żeby upewnić się, czy kształt jest dokładnie taki, jaki chcecie, żeby był. Teraz ponownie pod lampę U V na dwie minuty. Nie zapomnijcie przykryć swojego żelu przed utwardzeniem, żeby lampa nie utwardziła Wam całego produktu, który nie będzie się potem nadawał do użytku. Teraz ponownie zaciskamy paznokieć, kiedy jest jeszcze ciepły. Gel Residue Wipe Off Solution na waciku, przecieramy powierzchnię i zdejmujemy formę. Przyglądamy się teraz, co nam wyszło. Paznokieć ma widoczną, bardzo ładną i głęboką krzywą C, dzięki czemu będzie on jeszcze mocniejszy. Czas na piłowanie. Ta sama rutyna, którą Kirsty zawsze używa. Zaczynamy od ścian bocznych, obszar naskórka i tak dalej.
Przy żelu nie potrzebujemy dużo piłowania. Nie zapomnijcie, że żel jest bardziej miękki niż akryl, więc jest łatwiejszy w piłowaniu. Potem używamy białego bloku polerskiego, żeby wygładzić powierzchnię. Następnie oczyszczamy paznokieć Gel Residue Wipe Off Solution. Użyjemy teraz lakier hybrydowy z kolekcji Urban Graffiti o nazwie Strawberry Cream, coś co Kirsty ma już na drugiej dłoni. Nie musimy nanosić base coat, ponieważ pracujemy bezpośrednio na żelowym paznokciu. Użyjemy dwóch warstw tego koloru, zanim wykończę Urban Graffiti Top Coat. Następnie pod lampę L E D. Na koniec użyjemy Urban Graffiti Top Coat, żeby zabezpieczyć kolor i paznokieć ponownie idzie pod lampę. Tak właśnie buduje się paznokieć żelowy. Mamy nadzieję, że filmik pomógł Wam zrozumieć podstawy żelowej aplikacji, która jest bardzo popularna teraz w Polsce. Jest to bardzo dobra alternatywa dla osób, którzy nie lubią zapachów, które towarzyszą akrylowej aplikacji. Żelowe paznokcie przy prawidłowej aplikacji są tak samo wytrzymałe jak paznokcie akrylowe. Mamy nadzieję, że się Wam podobało. Razem z Kirsty Meakin dziękujemy Wam za oglądanie naszych tutoriali. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i subskrybować nasz kanał. Nie zapomnijcie również odwiedzić naszego polskiego Facebooka. Wszystkie produkty razem z linkami znajdują się jak zawsze w opisie na dole i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa pa!